Dobra. A na kompie da się pisać? A da się tu. Dobra.
Ej, Siemanu, ej, rozpocząłem u ciebie streama?
Już.
Weź sprawdź.
Nie, ciągle piszę za 6 minut.
Serio?
A udostępnię ci nawet. Tak, tak jest.
Czekaj, bo jestem na telefonie.
O, coś było. Nie, widać coś. Widać Minecrafta.
No i gitara, dobra.
Widać.
Ej, wyłącz głos live'a, bo jest przegłos. O kurwa, jakie lagi.
Dobra.
Dobra, OBS.
Ale słychać się.
A dobrze mnie słychać? Czy tak? Możesz włączyć na chwilę.
Co?
A dobrze mnie słychać, czy źle? Na tym live'ie.
Dobrze.
Kurwa, nie mogę wejść na serwer.
Dobrze.
Ej, nie mogę wejść na serwer, mam chłopie takie lagi. A dobrze mnie słychać? Są fast lagi. Streama. Ja pierdolę. Na tym live'ie. O, dobra. Minecraft się wczytuje. Dobra, Minecraft się wczytał. O nie, ja podaję swoje hasło teraz. Dobra, chuj.
Let's go.
Czekaj, wejdę sobie na drugim laptopie i będę ją pod streama.
A nikt nie widzi.
Co?
Nikt nie widzi raczej, bo nie wiem. Ktoś jest oprócz mnie?
Nie. Ale wiesz, mogą sobie skipnąć, nie?
A. No.
O nie, ja podaję swoje hasło teraz. Dobra, chuj. Czekaj, wejdę na drugi...
Potrójny przegłos teraz jest. Nikt nie widzi raczej, bo nie wiem.
No, wiem. Dobra, czekaj, wyciszę sobie ten...
Ktoś jest oprócz mnie?
Dobra, wyciszę sobie głos teraz. Dobra, czekaj, Windows R. Dobra, czekaj, kropka com.
Widać swoje pliki.
Wiem. A pliki to mam wyjebane w dupę.
Wyciszyłem się live'a teraz.
Dobra, czekaj.
Włączam drugiego Minecrafta, żeby mieć podgląd sobie na ten na live'a. Cyk, cyk.
Jak youtuber, gościu.
No normalnie.
Będziesz na dwa monitory, gościu.
O kurwa, jaki ja mam ping. Nie, nie mam. Czekaj, włączę sobie ping. Ty i meg. Czekaj, sobie zobaczę, jaki mam ping. Ile mam pingu? Zero mam. Dobra, to git. A ja mam lekkie cofki. Czekaj, jaki jest tytuł live'a? Dominacja serwera Rapy.pl.
Tak, dokładnie.
Czekaj, jaki ja mam link?
Teraz na live było tam, jak ping robiłeś.
No to wiem, widzę podgląd, debila. Lag? Ej, a ty masz też lagi na streamie? Ej, weź sprawdź, czy masz lagi na streamie.
Tak? No, takie...
Trochę?
Tak trochę są. No.
Okej. Dobra, wbiłem sobie już. Łapa w górę. No nie ma lagów. Chociaż... Nie no, są lagi trochę.
Czasami takie kółeczko się kręci i tyle.
No.
Znalazłem jakiegoś trapa tutaj, można go wykorzystać.
To możemy wykorzystać. Dobra, czekaj, wbijam. Ej, nie mogę wbić na piątkę. Jakby... O! Fuj, lagi mam.
Myślałem, że już ban.
Gdzie? Bo muszę sobie... Dobrze, że jeszcze live'a nie w sensie... Ej, ile jest osób na live'ie?
Nie pisze mi tego.
Okej.
Są trzy łapy w górę tylko. Tyle widzę.
Trzy łapki! Kto kurwa zostawił łapa? Łapę?
No.
O nie.
W tej chwili ogląda jedna osoba.
Ej, ja nie mogę tak przeklinać. Bo moja ciocia znała linka do mojego kanału.
Uhuhu.
W sensie jakby linka, no. Ona mnie subskrybuje. Znaczy no, polubiła mi filmik.
Prawie, prawie zginąłem. Prawie zginąłem.
Jak? Serio? To uważaj.
No. Bo ten, patrzyłem na tego trapa, nie?
No.
I źle postawiłem klocek, rozkopałem go i spadłem na dół.
Dobra, jaki ty masz nick? Dobra, tepam do ciebie.
Ziemniak, o, jest. Uważaj, bo tu jest taki spadek trochę. Więc nie ruszaj się, jak wejdziesz, o.
Czekaj, bo... Dobra. A tu jest ten trap? A to ja bym tu jakąś beczkę zrobił.
No, zaraz ci pokażę.
Dobra, czekaj, ja sobie wejdę tędy jakoś.
Pa.
Czekaj, ja chcę wejść na górę. Dobra, to jest to? Czy to jest to wyżej?
No, pa.
O, to...
Tu się... Czekaj, weź tą wodę, weź tą wodę.
No czekaj, bo ona lag jest. Czy też masz tak... Ej, to ja mam takie lagi, czy...
Nie,
Ej, weź to zmniejsz, bo ja mam siekierki.
nie, nie mam, pa.
Czekaj, bo się na Facebooka loguję na drugim.
Tu byś wrzucał, nie? I tam do tego obsydianowego.
Ej, nie no, mega duże jest opóźnienie.
No. Teraz o cioci gadasz.
Serio? Mega słaby mikrofon jest.
No w sensie, nie wiem, ja mam tak cicho, se dałem trochę.
No.
To nie ma takiego złego.
Czekaj, uderzenie audio. Dobra, dałem sobie lepsze trochę. To, czekaj, ja zrobię beczkę może, co? A z czego robimy beczkę? Z craftingów?
Dobra. W sensie mam dużo drewna, to możemy. Czekaj, ja sprawdzę, ile zrobię. Mam 5.
Zrób craftingi. Dobra, ja mam 30 jak coś.
Masz tu 45.
Kurwa, czekaj, bo z live'a sobie wyszło.
Dobra, ja mam 61.
O, to daj mi. To ja zrobię. Nie no, weź wodę. A ja wody nie mam. Dobra, daj.
Dobra.
Daj craftingi. Masz. Okej, dobra.
Jak coś, to dorobię więcej.
Ło, miałem laga, prawie zginąłem przez laga. Nie no, raczej nie będzie trzeba robić więcej. Kurwa, źle postawiłem. Ja mam wody, nie mogę robić waterów. Muszę iść po wodę zaraz.